Cześć, witaj w moim kanale. Dzisiaj naszym tematem jest, co zrobić, kiedy po zerwaniu czy po odejściu z toksycznej relacji, z toksycznej pracy, po przejściu na metodę zero kontaktu, powiedzmy z osobą z Twojej rodziny. Co zrobić, kiedy nagle ta osoba pojawia się w Twojej przestrzeni? Może to być na ulicy, może to być w sklepie, może to być na jakimś spotkaniu towarzyskim. Co wtedy zrobić? Więc o tym dzisiejszy filmik. Ale zanim przejdę do tematu, chciałam wspomnieć o warsztatach na Sycylii. Nagrałam filmik na ten temat. Podłączę go pod ten, gdybyście chcieli więcej się dowiedzieć. Jest to w języku angielskim, ponieważ będziemy w towarzystwie ludzi z całego świata, więc niestety, ale te warsztaty będą prowadzone po angielsku, więc jeżeli jesteś zainteresowana, bo ten warsztat jest tylko dla kobiet, to będzie niestety takim wymogiem, żeby ten język znać. Więc podepnę ten filmik pod ten, jeżeli byłabyś zainteresowana, żeby wiedzieć więcej. Oczywiście serdecznie zapraszamy. Ten warsztat będzie pod koniec września we Włoszech. Ok, to na tyle o tym. Przejdźmy teraz do tematu. Co zrobić, kiedy ta osoba się nagle pojawi? Więc tak, przede wszystkim świadomość jest bardzo istotna, czego możemy oczekiwać i przygotować się na to. Pierwsza rzecz to będzie najprawdopodobniej reakcja fizjonomiczna, reakcja systemu nerwowego, czyli co to jest? Zaczyna nam walić serce, podnosi nam się puls, trudno jest nam oddychać. Może to być reakcja przypominająca atak paniki. Jeżeli to się wydarzy, to przede wszystkim chcę, żebyś wiedziała, wiedział, że to jest 100% normalne. To się może pojawić po krótkim czasie braku kontaktu, jak i również po latach, dekadach. Pamiętam, kiedy mi się to przydarzyło. To minęło chyba około 5 lat od rozstania i spotkałam tą osobę, kiedy byłam na zakupach. I oczywiście zaraz usłyszałam lawinę komplementów. Wow, jak fajnie Cię zobaczyć, jak super wyglądasz, taka szczęśliwa, takie coś. I oczywiście kuszące było to, żeby potwierdzić, że tak, jestem szczęśliwa, wszystko się do mnie u mnie dobrze układa, ale jakoś instynktownie zadziałałam w drugą stronę i po prostu powiedziałam, że jest okej. Spojrzałam na zegarek, powiedziałam, że gdzieś się śpieszę, też dobrze było Ciebie zobaczyć i wyszłam z tego sklepu, mimo tego, że nie zrobiłam żadnych zakupów. Oczywiście serducho mi waliło, usiadłam w samochodzie i aż mi się kręciło w głowie. To była normalna reakcja. To nie oznaczało, że ja dalej mam jakieś uczucia w stosunku do tej osoby, bo to jest nieprawda. To jest po prostu głębsza część naszej podświadomości, systemu nerwowego, które pojawia się po to, żeby nas ochronić.
Jest bardzo prymitywny mechanizm, więc zamiast przestraszyć się tego i powiedzieć, o nie, Jezu, co to znaczy? To znaczy, że co, że ja jeszcze nadal mam jakieś uczucia, że ja tego nie przepracowałam i tak dalej, to chciałabym, żebyś zrobiła coś zupełnie innego, byś poszła w drugą stronę i uspokoiła twój system nerwowy poprzez powiedzenie sobie, że dzięki, dzięki, że jesteś, dzięki, że próbujesz mnie ochronić, bo to jest właśnie po to, żeby ciebie ochronić. Co jeszcze możesz zrobić? Możesz popracować nad swoim oddechem w tym momencie. Skrócić wdech, wydłużyć wydech. To pomaga wyciszyć system autonomiczny, ten przywspółczulny, zaaktywować, żeby nagle nasze tętno spowolniło i żeby nasze naczynia krwionośne się poszerzyły, bo adrenalina powoduje to, że one się troszeczkę zaciskają i wtedy nasze tętno podchodzi do góry i mamy te różne dziwne reakcje typu fight or flight, czyli uciekamy, nogi za pas, uciekamy od tygrysa. Wiadomo, tutaj nie mamy do czynienia z tygrysem, ale i tak te mechanizmy się uruchamiają. Więc nie nadinterpretuj tego, dlaczego tak czujesz, co się stało, o Jezu, co to oznacza. Nie, to tylko oznacza, że twoje ciało mówi uważaj, alarm, uciekaj. Oczywiście nie musisz uciekać, ale możesz się ulotnić tylnymi drzwiami i wziąć chwilkę dla siebie i się wyciszyć. Taka reakcja również może się pojawić od wiadomości tekstowej, od maila, od zobaczenia jakiegoś obiektu, który przypomina ci tą osobę. Ja Wam powiem, że nawet po 7 latach pracy ze sobą mój system nerwowy był tyle razy rozregulowany, że czasami mi się to zdarza zupełnie, wydaje się jakby bez powodu. Nagle po prostu serducho zaczyna mi walić i wtedy zastanawiam się, okej, czy to jest jakaś myśl? Jaką myśl miałam przed chwilą? Czy może to jest jakieś podświadome skojarzenie? Czasami można zrobić pauzę klatki i rozebrać ją na części. Jeżeli oczywiście masz ochotę to zrobić, jeżeli masz ochotę i możliwość zanurkowania w siebie i rozpracowania tego, bo świadomość leczy, świadomość pomaga rozbić te mechanizmy na małe kawałeczki, dosłownie, tak że one tracą siłę, gdyby następnym razem miało to się zadziać jeszcze raz. To jest bardzo fajna rzecz, którą możesz sobie zrobić, więc jeszcze raz, jeżeli masz taką reakcję, to przede wszystkim nie przejmuj się tym, podziękuj swojemu ciału, powiedz dzięki, próbujesz mnie ochronić i nie interpretuj to w żaden taki sposób, że to coś tam oznacza. To nic nie oznacza, to po prostu tak jest. Druga rzecz, jeżeli spotykasz tą osobę, kiedy jesteś na jakiejś misji, robisz jakiegoś questa, jak to się u nas potocznie mówi, to po prostu idź i rób to dalej. Nie? Nie zwracaj uwagi na tą osobę. Możesz nawet poudawać. Daję ci to pozwolenie, jeżeli sumienie ci na to nie pozwala. Możesz poudawać, że tej osoby po prostu nie widziałaś, bo ta osoba dla ciebie tak naprawdę już nie istnieje, więc możesz odwrócić się i iść w drugim kierunku. Nawet jeżeli zobaczysz, że oni cię zauważyli, coś już próbują mówić, już cię zawołać, Idź dalej, rób swoje, wyjdź z tego miejsca, żeby nie mieli możliwości tego, żeby ciebie zaczepić i z tobą porozmawiać. Teraz tak, jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, że ta konfrontacja jest nieunikniona, nagle ta osoba się pojawia przed tobą, zaczyna z tobą rozmawiać, jedną rzecz, którą możesz zrobić od razu, to jest swoim ciałem zasygnalizować, że nie jesteś zainteresowana i odwrócić się delikatnie w bok. Bo jeżeli rozmawiamy z kimś, z kim jesteśmy głęboko zaangażowani, to najczęściej stoimy face to face, nie? Po prostu na wprost. To też komunikuje, że jesteśmy zainteresowani. Czasami nawet pochylamy się trochę do przodu. To jest bardzo fajna rzecz. To jest język ciała, który mówi tej drugiej osobie, że oni są dla nas istotni. Tutaj możesz zrobić coś na odwrót, czyli odwrócić się w drugą stronę, w drugim kierunku i dać tej osobie do zrozumienia, że ty naprawdę nie masz czasu, że ty jesteś naprawdę, twoja głowa jest gdzieś indziej i faktycznie, zwłaszcza jeżeli serducho ci wali i masz ten autonomiczny mechanizm uruchomiony, to możesz popatrzeć na coś innego, coś, co jest w otoczeniu. Nie martw się o to, że ta osoba może sobie coś złego o tobie pomyśleć. Co ta osoba o tobie myśli, to jest nieistotne. Popatrz na kogoś, kto przechodzi obok. Popatrz na jakąś książkę, na jakiś obiekt, na kogoś trzymającego kawę, na samochód, który przyjeżdża. O, ciekawy kolor. Spróbuj powalczyć o swoją uwagę w taki sposób, żeby ta osoba dostała je jak najmniej, bo o to im chodzi. Tak nawiasem mówiąc, to w mojej grupie wsparcia, którą teraz prowadzę w Warszawie, właśnie nad tym pracujemy. Pracujemy przede wszystkim nad świadomością tego, gdzie nasza uwaga idzie w danym momencie i brania tej uwagi z powrotem do nas. Bo ty jesteś właścicielem swojej uwagi. To jest najcenniejsza rzecz, jaką masz, oczywiście poza sobą, <laughs> swoim ciałem i tak dalej, i tak dalej, swoją świadomością. Co robisz tą świadomością? Gdzie dajesz swoją uwagę? Ma wpływ na to, w jaką interakcję wchodzisz ze światem, co w niego wnosisz i co też zabierasz z niego do siebie. To jest niesamowicie ważne. To kształtuje naszą percepcję, to kształtuje sposób, w jaki osądzamy świat i ludzi w nim. To kształtuje, jakie decyzje podejmujemy. To jest jakby ten pierwotny krok w naszej interakcji ze światem. Więc zabieraj tą uwagę z powrotem do siebie i przekierowuj ją gdzieś indziej. I to jest coś, co możesz praktykować wszędzie. Nie musisz czekać, aż ta osoba się pojawi. <clears throat> Wręcz chciałabym zachęcić do tego, żebyś już zaczęła nad tym pracować. Żebyś już zauważyła, gdzie twoja uwaga idzie. I ja ci gwarantuję, że jeżeli byłeś w związku z narcyzem, czy pochodzisz z rodziny narcystycznej, to twoja uwaga jest tak wytrenowana, żeby pójść zawsze w kierunku, może nie zawsze, ale często w kierunku osoby toksycznej. Dlaczego? Po pierwsze, to jest coś, co było ci potrzebne, żeby przeżyć. Po drugie, z tego się zrobił po prostu nawyk. A po trzecie, to jest coś, co próbujemy często rozwiązać, bo to jest problem w naszym umyśle. I osoby z którymi pracuję, to są osoby, które są bardzo skupione na tym, żeby rozwiązywać problemy, żeby pomagać innym. I też w pewnym sensie pomagać sobie, ale tutaj akurat ta pomoc sobie idzie troszkę nie w tym kierunku, co trzeba, w sensie, że oczywiście chcemy rozwiązać tą sytuację, chcemy poznać, w czym tkwi problem, ale czasami potrafimy poświęcić lata myśleniu na temat tej osoby, nadal dając jej uwagę, mimo tego, że to się dzieje w naszej głowie. Więc troszkę jest okej, ale też <clears throat> musimy dać temu jakieś granice. Więc praktykujemy, gdzie dajemy naszą uwagę, gdzie dajemy naszą energię. <clears throat> W moim spotkaniu ostatnim w Warszawie stworzyłam takie słowo hybrydowe uwaga, <laughs> czyli to jest uwaga połączona z energią. Pilnujmy tego, bo gdzie to idzie, tam również idzie nasza właśnie energia. Dobra, wystarczy na ten temat, bo mogłabym o tym mówić lata. Tak w ogóle w kwestii tego spotkania grupy wsparcia w Warszawie, to zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani. Mamy w tej chwili grupę około 10-12 osób, ale jeżeli przyjdzie taka potrzeba, żeby ją troszeczkę powiększyć, to będziemy mogli zrobić. Jeżeli masz pytanie na ten temat, to możesz do mnie napisać w tytule maila spotkania w Warszawie albo grupa wsparcia, to dam Ci więcej informacji. Nasze następne spotkanie będzie 11 lipca. Okej, dobrze, teraz tak. Jeżeli dojdzie do tej interakcji i musisz coś powiedzieć, powiedz minimum rzeczy i również staraj się nie wejść w żadną interakcję emocjonalną. Nie pokazuj swoich emocji, mimo tego, że one na pewno są. To jest rzecz, z którą chcesz się podzielić ze swoim terapeutą, ze swoim coachem, ze swoją przyjaciółką, ze swoją rodziną, z osobą tobie bliską, której możesz zaufać. To nie jest coś, co chcesz powiedzieć tej osobie. Powiedzmy, że jest ci ciężko. Nie mów tego narcyzowi. Nie mów tego im, szukając w nich pomocy, bo ta pomoc nigdy nie przyjdzie. Jeden z błędów, które popełniamy, będąc też w relacjach z osobami toksycznymi, to jest to, że szukamy rozwiązania w tej osobie. Bardzo fajną technikę, którą możemy wprowadzić już teraz, jeżeli powiedzmy jesteś w takim związku, teraz wiem, że wchodzę troszeczkę w inną tematykę, ale to może się przydać powiedzmy w następnej twojej relacji, kiedy pojawią się problemy. Oczywiście jest tendencja taka, żeby być w 100% lojalnym do tej osoby i rozwiązywać z nią problemy. To jest, jeżeli ta relacja jest zdrowa, jak najbardziej, ale też nie szukać rozwiązania tylko z tą osobą, bo czasami perspektywa jest ważna, rozmowa z kimś innym albo nawet rozmowa z samym sobą, będąc gdzieś indziej fizycznie, czyli na przykład na spacerze, czy w siłowni, czy w kawiarni. Zastanów się nad tym problemem, nie będąc przy tej osobie. To może być bardzo istotne.
Także nie szukaj rozwiązania, nie szukaj, że ta osoba ci pomoże. To jest najczęściej powodem, dla którego ludzie wchodzą z powrotem w te związki. Jest im ciężko, czują ból, czują tęsknotę, nagle ta osoba się pojawia i oczywiście ona będzie tak samo jak mój ex, od razu ciebie zarzucać komplementami, że za tobą tęskni, próbować cię z powrotem wciągnąć. Nie wchodź w to. Powiedz coś krótko i zwięźle, przygotuj sobie może nawet na kartce, zanim to się wydarzy, jakieś odpowiedzi, rzeczy, które możesz w tym momencie tej osobie powiedzieć, które nie dają jej jakiegoś zasilania, a tobie nie dadzą nadziei w to, że możesz znaleźć coś dobrego w tej relacji, w tej sytuacji. Więc powiedz coś na zasadzie: o, dziękuję, wiesz co, muszę lecieć, albo co u ciebie, dobrze, jestem bardzo zajęta. Też wiedz, że nie musisz rozwijać tematu. Nie? Często też mamy taki nawyk, że musimy sobie wszystko powiedzieć, wytłumaczyć. Ja dalej <laughs> czasami to mam, że jejku, że zaczynam całą historię opowiadać. Nie, krótko zwięźle i na temat. Dwa słowa, jedno zdanie wystarczy. Czasami trochę przerwy, trochę ciszy jest okej. Nie? Czuj ten dyskomfort. Poddychaj w tym dyskomforcie. Rozwiń go troszkę. I nie bój się tego. Nie? To jest okej. Próbujesz czegoś innego i to jest dobre. Im więcej o sobie powiemy, tym więcej dajemy tej drugiej osobie amunicji, którą mogą użyć przeciwko nam. Więc trzymaj to krótko i zwięźle. Jeżeli dojdzie do jakiejś głębszej interakcji, trzymaj się takich suchych tematów, bez żadnych emocji. Ok. Więc tak patrzę na moje notatki. W sumie powiedziałam to, co chciałam. Pracuj nad swoimi emocjami. Pracuj nad tym, gdzie idzie Twoja uwaga i również pracuj somatycznie nad napięciem, które się kumuluje w Twoim ciele. Jedną z rzeczy, które będziemy dużo robić właśnie na warsztatach we Włoszech, to pracować z ciałem. Ja będę pracowała ze sprawami takimi bardziej coachingowymi, terapeutycznymi i tak dalej, rozmową, próbowaniem zrozumienia tego, co się wydarzyło, ale również będziemy mieli tam osobę, która będzie pomagać nam wyrzucić te rzeczy, przepracować je, przetransformować w naszym ciele, bo czasami to napięcie również doprowadza do tego, że nasze myśli, nasza uwaga ukierunkowuje się w miejsca, które są nadal bolesne. Więc kontynuuj pracę nad sobą, nie przejmuj się tym, że twoje ciało może w jakiś sposób intensywny zareagować.
Wiedz, że wszystko jest ok, że wszystko idzie w dobrym kierunku i ty wcale nie musisz tej osobie dawać swojej uwagi i nie szukaj rozwiązania w sednie problemu. Ok, to na tyle. Ja czekam na Wasze komentarze. Być może, że macie jakieś swoje własne pomysły na temat tego, jak zareagować, więc proszę podzielcie się nimi. A ja Was bardzo pozdrawiam i życzę Wam przepięknego dnia. Pa, pa.